Cześć, witajcie.
Witajcie, jestem Dawid.
Witajcie na kanale Nowa Mowa, jestem Daniel.
Dzisiaj będzie muzycznie.
Tak, nareszcie.
Dawno nie było. Nareszcie.
Mamy kolejny utwór dla was.
Tak, szukamy czasem takich piosenek gdzieś tam, gdzie temat bloków mowy i jąkania jest. No i znaleźliśmy taką pozycję jak Piątkowa noc.
Mhm. Tak. Właśnie, i dlatego to tutaj przywołujemy, no żeby uświadamiać, jak ludzie w ogóle przedstawiają, czy widzą ten problem, czy tworzą pewne stereotypy, poglądy na ten temat.
Mm. Na przykład wokaliści czy autorzy tekstów, no szukają też inspiracji, nie? Na przykład z samych, może swojego życia, ale też może z życia swoich znajomych.
Tak. Mhm. I co już do tej pory dostrzegliśmy, że są utwory, gdzie no często jest to jakby trochę wyśmiewane i wiadomo, że nie do końca zrozumiane, bo jednak no, patrzy się tego na te jakieś zacięcia, zająknięcia, na ten chaos, który ta osoba ma w sobie, ale też są takie piosenki, utwory, jak na przykład Kaliego, polski raper, gdzie patrzy głębiej na te blokady różne.
Tak. Nie do końca. Mm. O, dokładnie.
I też mamy o tym odcinki, więc jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszamy do szukania na naszym kanale tych filmików, właśnie tych odcinków, gdzie są filmiki o piosenkach.
Tak. Ale zwróć uwagę, bo ten tytuł, znaczy ten w ogóle tekst Friday Night, no bardzo taki jest bliski prawdy.
Mhm. Mhm.
Posłuchajcie najpierw zwrotek po polsku. Wchodzisz do pokoju i ja chcę ci powiedzieć, powiedzieć, lecz nie mogę przemówić. To nie powinno być tak trudne, więc czemu, powiedz mi czemu, widzę prawie, że nie mogę oddychać. Jesteś jak pocisk wycelowany w moje serce. Jesteś jak bardzo odległa, strzelająca gwiazda. Jak coś, czego potrzebuję. Spójrz na mnie. Nigdy nie mogę być sobą. Jak mogę, kiedy jestem zatrzymany w piekle? Jąkanie, jąkanie, jąkanie.
Mhm.
Chcę ci powiedzieć, jak czuję się w środku, lecz za każdym razem, kiedy to próbuję, jąkanie, jąkanie, mamroczę. Nie odchodź, wiem. Taki mój fart to tylko mój fart. Idę, idę i robię to znowu. Jesteś ostra, a ja mam język związany. Czemu nie mogę tego dobrze zrobić? Słowa nie chcą wyjść, ściągają mnie w dół, krążę w kółko. Nigdy nie mogę być sobą. Jak mogę, kiedy jestem zatrzymany w piekle? Nigdy nie mogę być sobą. Chcę ci powiedzieć, jak się czuję, lecz za każdym razem, kiedy idę, jąkanie, jąkanie, jąkanie.
Wow. Bardzo mocny tekst. Cała piosenka właściwie jest o tym problemie.
Mhm. No tak.
I dość trafnie, no i, i jednak w tym negatywnym kontekście tutaj jest to przedstawione, że to jest wielki problem, przeszkadza, nie da się funkcjonować, związany język tkwi we mnie głęboko.
Dość trafnie. Zobacz te... Tak. Mhm. Czuję się jak w piekle.
Mm.
I teraz zobacz, on określa, że ty jesteś, czyli ta dziewczyna, jak pocisk wycelowany we mnie.
Mhm. Hm.
Czyli tak jakby ona, jakby ludzie w niego strzelali.
Mhm. Tak. Tak odczuwa jakby ten blok, tak, tą emocję.
Tak, tak odczuwa. Mhm. Jakby jest dziurawiony przez te wszystkie emocje, te, te pociski, te strzały, bo chce podejść, ale jakby ktoś w niego strzelał.
Aha. Mhm. Wow.
Jak zapora S B S, nie?
Mhm. Jak skanery.
Skaner.
Mhm.
Mm.
Jest to wymowne bardzo.
I próbuje, ale nie jest w stanie. Nie jest w stanie.
To jest dowód na to, że ten problem to właśnie jest problem osobosytuacyjny, czyli że osoba w jakiejś sytuacji ma na mnie taki wpływ, tak jakby strzelała tą emocją do mnie i właśnie jak ja próbuję powiedzieć właśnie, to wtedy mnie blokuje i się zacinam, nie mogę powiedzieć przez tą...
Tak. Mhm. Jakby strzelała. Mhm. Właśnie. I on jej chce powiedzieć, ale oczywiście nie może jej tego wytłumaczyć.
Mhm.
Pisze, nigdy nie mogę być sobą.
Mhm.
Nigdy. Zobacz. Zobacz, jak to się ma do tego, bądź sobą, zaakceptuj jąkanie.
Mhm. No właśnie.
Nie. Tutaj twórca tego tekstu, czy wokalista, nie wiem, kto to, to stworzył, ale właśnie on to o tym pisze i śpiewa. Nie mogę być sobą nigdy.
Mhm.
To jest wszystko gdzieś udawane, jakieś kręcenie, jakieś jąkanie, mamrocze.
Nigdy. Mhm.
Pisze, krążę w kółko cały czas, to samo, słowa nie chcą wyjść, wszystko w kółko.
Tak. Mhm.
I ta piosenka, ona ma takie trochę rockowe brzmienie, teraz wam puścimy ją. To też może podkreśla, wiesz, to, ten stan emocjonalny.
Mhm. Właśnie, no. Ten charakter muzyki jednak to jest też ważne.
Mhm, mhm. Więc zwróć uwagę, no jednak są, są teksty, które trafiają właśnie w sedno.
Tak, tak.
Mówią o tych emocjach.
To są właśnie dobre piosenki, które wpływają pozytywnie, jakby, no pozytywnie w sensie, że dobrze edukują, jak chodzi o ten problem.
Mm. Tak. Edukują. Mm.
Czym tak naprawdę jest to jąkanie przysłowiowe, a tak naprawdę blokady emocjonalne, a nie tylko tak jak na przykład tam była piosenka jakaś, gdzie tam było w refrenie jąkanie, jąkanie, ha, jąkam się, ha, ha, ha.
Tak. Mm. Ha, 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 ha. Tańczy, nie?
Tak, i tam tańczą i się wygłupiają, jakieś takie dzikie ruchy robią i się z tego śmieją.
Mhm. Tak. Mhm.
No jest to słabe podejście do świadomości na ten temat.
Więc zostawiamy was dzisiaj w tym odcinku z Friday Night, czy piątkowa noc, ta widocznie ważna piątkowa, gdzie jest to spotkanie z dziewczyną.
Mhm. Tak.
No i posłuchajcie, jak śpiewa właśnie o blokach mowy i jąkaniu, bo to niestety tu wszystko nazywają to jąkaniem, ale sam tekst ewidentnie jest o blokach mowy, bo przecież nie można powiedzieć, tu nie chodzi o to, czy on się jąka, nie?
Mhm. Tak. No właśnie. Dokładnie. Właśnie. Tu jeszcze chodzi teraz o nazewnictwo, prawda?
Tak, <laughs> nazewnictwo.
Jak jeszcze powinno się zmieniać nazewnictwo, aby było bardziej adekwatne, bardziej trafne.
Tak, tak.
Bo tu nie, nie, nie tylko chodzi właśnie o to jąkanie, tylko ten stricte mówi, że nie może powiedzieć, no czyli, czyli to jeszcze nie jest jąkanie, bo jeszcze nie mówi, więc jak to nazwać jąkaniem?
Nie. Jest w piekle. Mm.
To jest blokada, silna blokada spowodowana przez osobę, tak jak właśnie tutaj też to zostało przywołane, która spowodowała osoba, mm, bo strzela pociskiem wręcz.
Tak. Mm.
Mm. Także posłuchajcie i skomentujcie, co o tym myślicie wy.
Czy też macie takie osoby, które strzelają w was pociskami?
Mhm, jak tylko wy je zobaczycie, to tak jakby strzelali tym napięciem w was.
Mhm.
O, takie strzelanie napięciem, można by to było też nazwać.
No tak, tak.
Mhm.
Dziękujemy za dzisiaj i zostawiamy was z Friday Night.
I, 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 I wanna tell you, tell you, but I just can't speak. This shouldn't be so difficult. Why, I, why, I, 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 tell me why I see you and I just can't breathe. You're like a bullet girl to my heart. You're like a very far shooting star. The very thing that I need. Look at how you get to me. I can never be myself. How can I when I'm stuck in hell? Wanna tell you how I feel inside, but every time I go and try, Don't leave, I know I effed it up. That's my luck, that's just my luck. Here I go, here I go and do it again. You're tight and I'm just so tongue-tied. Why, why can't I get it right? The words just won't come out, they wanna take me down, but I'm still around. You're like a bullet girl to my heart. You're like a very far shooting star. The very thing that I need. Look at how you get to me. I can never be myself. How can I when I'm stuck in hell? Wanna tell you how I feel inside, but every time I go and try,
You're like a bullet girl to my heart. You're like a very far shooting star. The very thing that I need. Look at how you get to me. You're like a bullet girl to my heart. You're like a very far shooting star. The very thing that I need. Look at how you get to me. I can never be myself. How can I when I'm stuck in hell?
Wanna tell you how I feel inside, but every time I go and try, stuttering, stuttering.